Plotka to dwumiesięcznik tworzony przez społeczność Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego im. Jana Pawła II w Brzostku. Stanowi on cenne źródło informacji na temat naszego szkolnego życia. Odkrywa najskrytsze sekrety, ujawnia to, o czym się nie mówi, oraz podtrzymuje dobry humor. W gronie redakcyjnym zasiadają zwiadowcy, fotografowie, informatycy, rysownicy, pasjonaci nauki oraz pisarze. Zaczynamy od planowania pracy. Szukamy pomysłów i inspiracji. Gromadzimy materiały. Redagujemy artykuły. Dokonujemy korekty tekstów. Kserujemy, segregujemy, bindujemy. Jeszcze ostatni rzut okiem i gazetka już gotowa. Zapraszamy do lektury.